Level 17. Typowy uczeń Elo Matfiz. Jesteś lekką spierdoliną życiową. Ale nie tak mocno. Siedzisz w swojej piwnicy mniej więcej 24/7. Ale i tak jakimś cudem masz życie społeczne. Ale nie o tym rozmawiamy. Pewnego deszczowego miesiąca przeprowadzasz się do zupełnie innego miasta. Żal JPG. Zapisujesz się do jakiegoś super fajnego elo z dobrymi opiniami. Klasa druga I. Jebany moloch szkoła. Pierwszy dzień. W oczy nie wpada ci nic ciekawego. Same Karyny z jabłkowymi telefonami i 3-centymetrowymi tipsami. Czyli typowe liceum. Mijają tak ze 3 dni. Następny dzień zwykłego tygodnia. Lekcje mijają spokojnie, bez żadnych wodotrysków i w ogóle. Przyszedł czas na biolkę. Siedzisz w klasie razem ze swoją super swag klasą. Nagle twoim oczom ukazuje się bóstwo. Facetka od biolki okazuje się lepsza od 80% loszek z twojego rocznika. Z ryja 9 na 10, brunetka o zielonych oczach z figurą Natalii Siwiec. Normalnie cud kobieta. Postanawiasz dowiedzieć się więcej na jej temat i obmyślić jakiś plan doskonały. Po lekkim stalku wiesz już, gdzie mieszka, ile ma lat i co lubi robić. Po zobaczeniu jej wieku lekko się zdziwiłeś. 37, ale w ogóle jakoś ci to nie przeszkadza. Pozostał tylko czas, by sporządzić jej dzienną aktywność i plan działania. Po jakichś 2 tygodniach wiesz już wszystko o Krystynie. Wszystko starannie zanotowane. W trakcie, kiedy ją stalkowałeś, wymyśliłeś swój długi, ale genialny plan. Część pierwsza. Czwartek. Czas na biolkę. Wykułeś cały ostatni temat na blachę, żeby móc popisać się swoją wiedzą przed Krystynką, która i tak uważa cię za porządnego ucznia. Wszystko idzie według planu. Krystyna pyta, czy są ochotnicy. Zgłaszasz się ty. Krystynka z szerokim uśmiechem prosi cię do odpowiedzi. Okazuje się, że chuja umiesz i dostajesz 2. Smutna żaba. Po lekcjach podchodzisz do jej biurka i pytasz, czy możesz to jakoś poprawić. Blablasz o tym, że uczyłeś się i myślałeś, że pójdzie dużo lepiej. Ona na to, że nie ma problemu, tylko będziesz musiał to zrobić po lekcjach w piątki, bo wtedy ma akurat wolne. Doskonale o tym wiesz, przecież znasz cały jej plan dnia. Wychodzi na to, że mimo iż zrobiłeś inaczej niż w planie, jest bardzo dobrze. Następny dzień. Teraz to wykułeś się już tak, że nie ma szans na złą ocenkę. Idziesz do Krychy po lekcjach, ona siedzi w swojej klasie. Jej czerwona obcisła sukienka mało nie doprowadza cię do erekcji. Siadasz przed jej biurkiem i serdecznie ją witasz. Jej usta niczym Lizean wymówiły moje imię i powiedziały, że doskonale wie, po co przyszedłeś. Shit, odkryła mój plan. To jak, anon? Poprawiamy tę dwójeczkę? Ulga na sercu. Jakbyś przeżył skok na bungee z obluzowaną linką. Tak, proszę pani. Po wszystkim udaje ci się poprawić ocenkę i w dodatku zagadać. Po owocnej rozmowie twoja reputacja w oczach Krystyny podskoczyła jak druidowi po zabiciu bossa w Gothicu.
Część druga. Sąsiedztwo. Następny dzień. Kręcisz się w okolicy miejsca zamieszkania tej Krystyny. Wiesz, że za jakieś 5 minut wyjdzie z psem. Wszystko mija według planu. Na radarze pojawia się nowa postać. To ona. Idziesz z naprzeciwka. Kontakt wzrokowy powiódł się. Krysia wita cię i pyta, co tu robisz. Jest jakaś trochę smutna. Mówisz, że byłeś akurat u kumpla i chwalisz jej psa. Krysia lekko się uśmiecha i dziękuję. Pytasz, czy coś się stało. Krysia unika odpowiedzi. Mówi, że nic specjalnego. Proponujesz, że przejdziesz się kawałek z nią. <laughs> Jakimś cudem się zgadza. Po kilkunastu minutach spaceru po parku pytasz się ponownie, co się stało, że jest taka smutna. Krycha zaczyna opowiadać o różnych duperelach typu, że mąż przestaje się nią interesować i w ogóle ma smutne dni. Czujesz, że to idealny moment, ale powstrzymujesz się, aby kontynuować swój plan. Rzucasz po drodze kilkoma komplementami. Krysia zaczyna rozmawiać z tobą coraz bardziej otwarcie. Pod koniec spaceru żegnasz się, a ona cię lekko przytula. Czujesz jej piękne i puszyste piersi przywarte do twojej klatki piersiowej. Boner. Na szczęście tego nie poczuła. Zarzucasz jeszcze jakimś szybkim, perwersyjnym komplementem i odchodzisz. Część trzecia. Ogólnie to od jakiegoś czasu nie idzie ci z matmy. Wiesz, że Krysia oprócz biolki naucza właśnie tego przedmiotu. Po biolce, tej po spotkaniu, podchodzisz do jej biurka i pytasz, czy nie miałaby nic przeciwko, gdybyś poprosił ją o korki z matmy. Krystyna łatwo się na to zgadza. Przychodzi do ciebie 2 razy w tygodniu, zamykacie się w pokoju i oprócz samej matmy śmieszkujecie i jakoś tam się do siebie zbliżacie. Czujesz dobrze, bo Krycha okazuje się świetną kobietą. Po kilku tygodniach twoja matma lekko się poprawia. Starsi ufają już Krysi i nie mają nic przeciwko, żeby przychodziła pod ich nieobecność. Na ostatnich korepetycjach jest już dosyć mało matmy. W szkole jesteś jej pupilkiem. Wygryw mocno. Część czwarta. Ostatnia. Pewnego dnia Krysia nie pojawia się na lekcjach. Czujesz pewnego rodzaju pustkę. Nie wiesz, co się z nią dzieje. Tego samego dnia mają być korki. Na nich także się nie pojawia, więc wybierasz się do niej do domu. Docierasz do jej bloku, po czym miła pani sąsiadka otwiera ci drzwi do klatki. Podchodzisz do drzwi i pukasz. Słyszysz dziwne dźwięki z mieszkania, ale nikt ci nie otwiera. Używasz groźnie dzwonka. Po chwili słyszysz kroki. W drzwiach pojawia się zapłakana Krysia niczym niezwykły anioł. Zaprasza cię do środka. W domu jesteście sami. Nie ma nawet jej psa. Siadacie razem na kanapie i zaczynacie rozmawiać. Okazuje się, że z jej męża jest niezły człowiek skurwiel. 2 dni temu zniknął z domu bez żadnego znaku, a rano przysłał jej fotki z jakiejś wysp Bara Bara, czy jakoś tak wraz z jego kochanką i ich psem. Wkurwiasz się mocno, bo kochanka jest gorsza niż Krysia. Zbychu nie ma za grosza smaku. Ale wracając, pocieszasz Krysię, która właśnie dopija jakiś 7. kieliszek wytrawnego wina. Zarzucasz komplementami jak nigdy. Krysia dziękuje ci za poprawę humoru i jakoś się do ciebie zbliża. Zaczyna opowiadać o tym, jak dobrze jej się z tobą gada i dzięki tobie nie jest jej tak smutno jak w ostatnim czasie. Jej ręka zniża się do krocza.
O kurwa! Krysia nie przestaje pierdolić o tym, jak dobrze, że pojawiłeś się w jej życiu. Rozpina ci rozporek i zaczyna masować twoje krocze. Prosi, abyś wstał. W końcu to twoja nauczycielka, musisz robić to, co mówi. Zdejmuje całe twoje piwniczne ubranie i klęka przed tobą, biorąc sprawy w swoje usta. Hehehe. Właśnie zdajesz sobie sprawę, że tracisz prawistwo ze swoją nauczycielką od biolki. Przez chwilę wątpisz, czy to dobra osoba, jako osoba z jakimiś standardami, po czym zobaczyłeś, jak się rozbiera. Ujrzałeś jej figurę. On live. Jeszcze lepiej niż w twoich anońskich wyobrażeniach. Jej cycuszki były jeszcze bardziej jędrne i tyłek. O! Chwila zwątpienia ucieka. Porywasz krychę do sypialni i bawicie się tam dobre kilka godzin. Bawisz się jej guziczkiem, penetrujesz na wszystkie strony i wszystkie możliwe sposoby. Pornhub w końcu się przydał. W ogóle to nie wiesz, jakim cudem tak długo wytrzymałeś jako stuleja piwnicy. Pod koniec Krysia przytula się do ciebie jak w jakimś romantycznym filmie. Spierdalasz jak usypia, tłumacząc, że to potem, że musiałeś spadać. Sytuacja powtarza się aż do teraz. Krysia jest szczęśliwą rozwódką, a ty masz szóstkę z biolki, nie wiedząc nawet, do czego służy wątroba. Twoje życie jest od tego czasu wygrane.